Co jest takiego bardzo istotnego na drodze? Właśnie widoczność. Pieszy jest niechronionym uczestnikiem ruchu. Co to znaczy niechroniony, takie słowo? Jak wy myślicie? Jak sobie tak idziecie poboczem jezdni i nic was nie chroni. Co, o co to oznacza?
E, że nie ma żadnej poręczy, e,
Właśnie. Co jeszcze?
że jakby auto był pijany człowiek, to by mógł was wjechać.
Dokładnie tak. Pieszy niczym nie jest chroniony. Może to być trzysta metrów, a jak są, jak jest kamizelka odblaskowa, taka żółta, taka z tymi pasami tutaj, często rowerzyści, widzieliście? Mają takie, to nawet z kilometra przy włączeniu długich świateł już taką osobę na prostej drodze, na przykład tutaj krajowej, jak się jedzie do Długomiłowic, widać.
Jeżeli jest przejście dla pieszych, znacie zasady, jak się podchodzi do przejścia dla pieszych, to jedna osoba niech mi opowie, co powinno się zrobić. Słucham.
Patrzy się w lewo, w prawo i w lewo.
Tak. Dokładnie. Jeżeli nie ma żadnych samochodów, albo się zatrzymają, to wtedy można
To można przejść.
Jeżeli chcecie, może, dziękuję.
przechodzić. Dobrze.
Jeżeli chcecie, możecie kamizeleczkę sobie całą ubrać, ale żeby przynajmniej były te opaski, które potem na koniec tych zajęć dostaniecie od pań i wtedy naprawdę będzie Was doskonale widać.
Na tą rękę.
Wszyscy, wszyscy na lewą, bo prawą łatwiej założyć, Zrobimy sobie taki eksperyment.
Tu.
Panie nam tutaj dadzą jedną taką paseczkę. Nawet widzicie to tutaj, jak pan policjant fajne ma te elementy, nie? Taki duży. Zobaczcie, jak one się świecą. A tutaj te, jak zaświeci pojazd, jak zaświeci samochód, naprawdę pana Mariusza widać z pół kilometra na prostej drodze.
Na panią policjantkę. Widzicie? Zobaczcie. Widzicie?
Świecę się? Tak? A teraz sobie wyobraźcie, jakbym się fajnie świeciła, jak byłoby całkiem ciemno, tak? Czyli im ciemniej, a zobaczcie, jak jestem taka granatowa, ciemno ubrana, byłoby mnie bez tego widać?
Nie.
Nie byłoby, właśnie, nie byłoby mnie w ogóle widać. Dlatego kierowca, człowiek ma słaby wzrok, prawda? Nie widzi. Jeszcze jak będzie mgła, jak będzie padał deszcz, pieszy jest ubrany na ciemno, jest praktycznie niewidoczny, ale z takim odblaskiem już jest.
Na prawo.